Witam serdecznie. Znajdujemy się w Zielonowie, w kameralnej wsi położonej wśród warmińsko-mazurskiej scenerii. Dom letniskowy w odległości zaledwie 300 metrów od jeziora Pluszne czeka na nowych właścicieli, którzy są spragnieni odpoczynku od miejskiego zgiełku. Wyjątkowość tego miejsca jest jego lokalizacja, blisko jeziora, niedaleko do najbliższego miasta, zaledwie 10 km, do Olsztyna 25, do Warszawy około 200. Zapraszam do tej zielonej oazy w Zielonowie. Przyjedź i zobacz to na żywo. Dom zbudowany w 1993 roku, murowano-drewniany, jest w bardzo dobrej kondycji. Ma 180 metrów powierzchni i leży na niemal 500-metrowej ogrodzonej działce z dorodnymi drzewami. Dwa piętra, 5 pokoi, dwie kuchnie zapewnią ilość miejsca dla licznej rodziny i przyjaciół. Wnętrze utrzymane jest w rustykalnym stylu, dominuje w nim drewno i biel. Dom ma dwie kuchnie, dzięki czemu można podzielić go na dwa niezależne lokale. Sypialnie mają po około 7 metrów, salon około 30, a świeże warmińskie powietrze gwarantuje dobry sen w każdym z nich. W dwóch z pięciu pokoi znajdują się kominki, które ocieplają atmosferę w chłodne wieczory. Do dyspozycji domowników są także 3 łazienki i przestronne 2 balkony.